O Boże.
Dobra. Cześć, klaso!
Co im się... Czemu ktoś stoi na ulicy? Julie, co tam robisz?
Julie, wracaj tu!
Joy zejdź! Witamy w akwarium.
No, witamy w
<laughs> Mam nadzieję,
Mogę zostać
akwarium, siema.
że wszyscy będą się super bawić.
delfinem?
Jestem pan Proca, tak się nazywa.
Zaklepuję wieloryby.
<laughs> Set jumper.
<laughs> Mateusz.
Jump! Lovely, now before.
Czemu akurat wieloryby?
Ej, musimy przejść przez ulicę. Jestem pewny, że trzy osoby...
Nie, nie nazywaj tak Mateusza.
Jestem pewny, że trzy osoby zginą, przechodząc przez ulicę. Jestem tego pewny.
Nie słyszał tego.
Słyszałem i spierdalaj. <laughs>
No pewnie.
No mówiłem! Patrzcie!
Szybko, Ola!
O! Ole przejechała ciężarówka
Dostałem!
Okej.
samochodowa.
Ola, podnieś mnie!
No jak?
Podnieś mnie! Ola!
No skacz!
O, a, znowu padłem!
Podnieś, łap go za stopę.
Nieważne, już jestem.
O, jesteśmy, to jest okej.
Tepnęło nas.
<laughs>
<laughs> Okej.
Ale patrzcie, jakie Nemo tutaj
Mogliśmy nie przechodzić.
Patrz, błazen!
jest, Ola, szybko. No i dupa, kurde.
O, nie.
Czemu patrzę na dywan? O, siema.
O!
Mi się ta
Suzan
Suzan, o!
ośmiornica tam z tyłu podoba.
Wojcicki!
O to, <laughs> nie, nie.
Suzan, prosimy, żeby na tym filmie była monetyzacja. Czemu ma koszulkę z Tomiego Hilfigera?
Suzan, proszę, super. To nie jest, a to jest Tommy Hilfiger, rzeczywiście.
Bo Susan stać za pieniądze z YouTube'a.
To jest, bo to jest juniorski! No, siemano, szanowanko! Siemanko. Z tej strony Tomi Jaski!
<laughs> Jarski!
<laughs> To jest dosłownie, to jest ten, juniorski w wersji kobiecej.
No. O, w takim płaszczyku modnym.
Ta rączka tak na bioderko, nóżka podgięta.
Tak, no, on tak ma, tak. Pozdrawiamy cię, Tomeczku.
Koczek.
A Jumper oczywiście podniecony, zobacz, jak się cieszy.
Pozdrawiam.
Ale ja cię oglądam, junior.
<laughs>
<laughs> Jumper powiedział.
<laughs>
Junior, pozdrowisz mnie na odcinku, proszę.
To jest juniorska, to jest juniorska.
Juniorska, <laughs> proszę mi tu na juniorska zmienić.
<laughs>
<laughs>
Juniorska.
Juniorska.
O!
O!
<laughs> Nie mogę się doczekać! <laughs>
<laughs> Twoja twarz jest tak duża!
Znaczy, nie.
Moja twarz jest tak wielka, jak ich całe tego ciała.
Nie. Bardziej to pasowało, wiecie, bo nie mogę się doczekać. Jest ten mem ze szkieletem, że tak długo czeka, rozumiecie?
Tak, nie mogę się
<laughs>
Can't wait!
doczekać. Ej, tutaj są Nemo.
Ej, Ola, patrz, tu jest Nemo, a tam jest Dolores.
Koniki polne!
Ale Krystian... Polny.
Polne. Niezłe polne w wodzie.
Krystian, ale ja bardziej wolę anime, więc ja zostanę tu.
Ej, look around, ja myślę, że trzeba coś znaleźć, wiecie?
Cześć.
Trzeba coś znaleźć.
Tam jesteś look around.
Chciałbyś czasami wyjść gdzieś? Może do kina, czy...
Ja wiesz, ja mam akcent jak Korwin, stary.
Krystian to jest mój nowy chłopak.
Jak kto?
Jak Korwin.
Krystian to jest...
Właśnie ten tu w tym środku.
To jest... Tak. Tak, to jest...
Lubisz hentaje?
<laughs> O Boże, ja zawsze jak to widzę. Pozdrawiam wszystkich, którzy
<laughs> I ta
No
oglądają.
cisza.
a myślisz, że dlaczego go polubiłam od razu?
A, wszystko jasne.
<laughs> Dlatego lubię
Ja tu siadam,
Dobra.
koniki.
nagrywam odcinek z moją kawką ze Starbucksa.
O, czekaj, czekaj, czekaj. Czemu ja nie mogę... Okej, dobra.
Ja nie siedzę, ja stoję, Ola.
Krystian, nie kłam. YouTuberów nie stać na kawę ze Starbucksa.
Siema, siema, witam w moim odcinku.
Mogę zdjęcie z panią? Mogę z panią zdjęcie?
Tak, pewnie.
Co masz aparat?
O!
Proszę, ale nie podpisuję, nie daję autografów, sorry.
A.
O, a teraz jeszcze z Pysim, jeszcze z Pysim, jeszcze z Pysim. O, odwróćcie się, odwróćcie się, no, stańcie obok siebie.
O, czekaj, czekaj. Czekaj.
Ej, tutaj jest jakiś youtuber, zobaczcie tutaj.
No Pysi, wracaj tu!
No sorry.
No dawaj, bo zdjęcie robię.
Szybko, szybko. Dzięki.
Pięknie.
Jej, dobrze, w końcu.
Ej, to jest, zbierzcie youtubera, to jest youtuber do zabrania.
W końcu mam dobrego i słabego youtubera na jednym zdjęciu. Znaczy co?
Gdzie jest?
Ale to jest jakiś Paxtaber, to jakiś youtuber.
To jest?
Tutaj taka figurka stoi, nie widzicie?
O, ja go podniosłam!
No tak, i musimy ich skolekcjonować. Na trzecim...
O nie, chcę zdążyłem kliknąć.
<laughs>
Trzecia figurka to Gilathis, mówili.
O, tutaj są
<laughs>
Dobra.
te koniki polne.
Koniki polne.
Czapeczki! O kurde, wybór.
Oczywiście, że hamburger.
Hot dog, bo paruwa.
Oczywiście, że siadam z moim burgerem.
No.
O, siadajcie!
A, widzisz, burger. Idę, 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 idę.
Siadacie, Ola, dawaj. Burger wygrał, Ola. A on parówy, widać, że lubi kiełbachy do buzi
A ja chcę...
Ja lubię kiełbachy.
brać.
I'm dead.
Ej, burger mi zniknął, zostały same frytki.
Ej, czekaj, wy mówicie, cicho, cicho, wy mówicie cheeseburger?
Wymucie?
A ja mówię co?
Am nam nam.
A, nam, nam, nam.
A ty jesteś głupi. <laughs> A zdjęcie jak gruba pysi je!
Ej, zostaw. Ej!
<laughs> Haha, mam dowody na policję.
Haha! Ej, zjadłem! Dobra, zostaw mnie, nie jem.
<laughs> Ola, jesteś uczulona na ziemniaki.
Aha, to fajnie.
Przecież ty jadłaś frytki. A, to ziemniaki, no tak.
No, super, super.
Ola, ja mam dla ciebie apteczkę, chodź.
Lecz mnie!
Już.
Lecz się.
Find a bag. Aha.
O, w dupę.
Użyłem na tobie.
A nie, Rock
A ja już użyłem na
O!
Gamer.
Oli.
Rock Gamer uratował.
O, ktoś, uff.
Ale ja już użyłem na Oli przed tym.
Aj, tam pierdzielisz.
Ale to chyba nie apteczkę, wiesz, trzeba było. Ale dzięki.
To była apteczka, Ola.
Nie, bo miałeś torbę znaleźć, a nie apteczkę.
Proszę. A.
Dobra, Rock Gamer, dostajesz 10 robuxów za to.
Cóż. <laughs> Główny.
<laughs>
O, cenzurujemy słowo na G od teraz w filmach?
Zmarnowałeś swoje robuxy.
Tak.
Tak.
Główny.
Okej, to ja nie powiem <laughs> tego słowa.
Czyli za każdym razem, kiedy powiem gis, to też musisz pipczyk zrobić.
Tak, Kila wypikowany już.
Gila.
Już nikt nie słyszy.
Tak, bo wszystkie słowa na G.
Gratis.
<laughs> Nie wolno mówić gratis.
<laughs> Mogę iść? Krystian, kliknij go sobie.
Kogo?
No tutaj tego gościa.
No tutaj, youtubera.
Znalazłem go! Skolektowałem.
Okej, everyone.
Super!
Czemu ktoś przyszedł z dronem do pomieszczenia w ogóle? Nie
No.
Bo on nagrywa.
wiem.
To jest youtuber.
To jest kąciarz!
Brak zasad BHP. A, to przepraszam.
<laughs> Japonia to.
To my w Japonii jesteśmy? To dlatego ta
Nie możesz się
O, nie mogę się doczekać.
ośmiornica była.
doczekać.
No, ja się nie mogę doczekać tych ziemniaków znowu.
No bo to hentai. Co?
Tak.
Kartofle. Ola tak, o, jestem uczulona na ziemniaki, ale te frytki ładnie wyglądają.
Kartofelki.
Ja kocham frytki! <gasps> Ej, ale te ryby są nienaturalnie duże.
O, w dupę! No i...
Powiedzieć wam co?
Rekin!
Powiedzieć wam coś? Wiecie, jaka była reakcja Oli, kiedy zobaczyła te frytki, ale wiedziała, że jest uczulona na ziemniaki?
Rekin. <laughs> Tak! <laughs>
Okej.
<laughs>
Okej.
Ej, tutaj jest...
Ej, ale one są za duże! Zobacz, jakie to jest delfin?
Nie, to jest płetwal pysiowy.
Czekaj, sprawdźmy.
Ale one nie są takie wielkie.
Sprawdźmy, jaki dźwięk wyda.
Patrz, patrz, tutaj widzimy płetwala stojącego obok płetwala.
To delfin.
No gdzie idziesz, płetwalu? O, tu jest pan.
Krystian, my rozmawiamy z delfinami.
Nie, no patrz, tu jest...
Ja tu chciałem płetwalowi jednemu i drugiemu zrobić zdjęcie, oni psują.
Ty, jak ja miał aparat, to bym zrobił zdjęcie, wiesz kogo?
Psuję.
Patrzcie!
Żółwia błotnego.
Patrzcie!
O, SpongeBob.
Dom SpongeBoba! Skąd ty masz aparat w ogóle? Nie mam żadnego aparatu.
Właśnie skąd ty to masz?
Bo jestem bogaty.
A, normalnie.
Aha, fajnie.
<laughs>
Największy youtuber to ma aparat nawet.
O! Koniki polne, trzeba zrobić zdjęcie.
To nie jest konik polny!
No jak to nie? Mateusz tak mówił.
Dajcie mi spokój.
Cześć?
O! Co?
Ghost Shark! O nie!
Gorsza!
<laughs>
Ej, pisie.
O nie! I co my teraz zrobimy?
Nie mam pojęcia!
Pysi wielorybie, uratuj nas konikami polnymi.
Ej, zamknij dupę.
<laughs>
Hejterze. Bo ci zrobię dramę! O nie!
O.
On wyszedł z wody! No ja!
Ja!
Kurwa!
O!
No właśnie.
<laughs>
O!
Rekinie ty podły.
Co mu się stało?
No i nic nie widzę, zajebiście.
Biegniemy! Ja oświetlam drogę!
OMG!
Którą stronę?
Jeśli powiedział OMG, już koniec po nas. Ej, dobra, ja biegnę przed siebie, ja chcę zginąć.
Tu nic nie ma.
Tam nic nie ma, dobra.
Ola, robię ci zdjęcia, jak biegasz panicznie. Jak coś, okej?
Ja nie wiem, w którą stronę.
Będę mógł sprzedać potem na eBayu.
Hermione Lover! Hermione Lover!
Jak tu wszystko jest
Hermione Lover.
He was just standing before the shark come.
zamknięte, Krystian, my nigdzie nie
A się boję.
O,
Co to?
No i
piramida.
Piramida!
jesteśmy w piramidzie.
O, w dupę! Co to jest? Porwali ją!
Ukradł ją!
O, a on Susan ukradł.
Susan, coś się laguje ten rekin!
Ta Susan w tej klatce wyglądała, jakby ta klatka była pełna wody, a nie na odwrót.
No to do zobaczenia w niemieckim szpitalu.
O nie.
<laughs> Czemu w niemieckim?
Daj spokój.
No bo Susan jest z Niemiec, Mateusz tak powiedział.
Co?
No niemiecki Tomi.
A, no tak.
<laughs>
No, siemanko, szanowanko! Rekin mnie zabrał!
<laughs> Umarłam?
You died!
Co?
Co?
A, okej.
Revive! Kup!
Okej.
Znowu umarłem!
Znowu umarłam!
Znowu! <laughs> Co jest?
Co?
Jestem w lobby.
Najlepsze story w Roblox! Tak!
Daję 11 na 10.
<laughs> Ej, ale nie! Ludzie przechodzą. Pip!
O nie! Co? A nie, chwila, jeszcze jej nie ma, czekaj. O nie! Została porwana!
Och nie.
Nie spodziewałem się takiego zbiegu zdarzeń.
Ej, jedna osoba zniknęła z tego. Czy chyba już nie żyje?
Co?
A nie, żyjemy.
Nie, myślę, że wyszedł po prostu.
Oh no! Ola, ty dalej, ty dalej.
Co? To? Co ty chcesz?
Musimy ją ocalić! Ja jestem Koneko.
Ale bo... Co my tu robimy?
No właśnie nie wiem, chodźcie dalej może, co? Ma idea. Ola ma idea.
O teraz!
O!
Teraz! No, to jest różnica, jak jesteś...
Get to the pyramid! Płyniemy szybko! Nie dajcie się zjeść przez macki.
A gdzie jest piramida? A tam jest.
Dobra.
Szczególnie Ola.
I rekiny, i rekiny.
Ja lubię map.
<laughs> Przez macki. I rekiny, i rekiny.
<laughs> Uważajcie,
Nie zapomnijcie też o rekinach. Jestem! Cześć, Suzan!
Dobra, jesteśmy super.
Daj mi wyższe stawki na reklamach.
nie dam! Wolę zginąć.
Chcesz burgerka?
<laughs> Nie, przecież fabułę, schowaj go!
Ty dalej tego burgera. No weź, bo on mokry będzie.
Czekaj.
Robi zdjęcie sufitu. Ej, ja u was też leżę, tak?
Czy ty jej robisz zdjęcia, jak ona w tej klatce jest? Jak ty jej w ogóle
<laughs>
Nie?
zdjęcia robisz? Ty ten aparat źle trzymasz.
Ej, jak wy robicie, że jesteście prosto?
Ja mam podwodne GoPro.
Ej, jak wy to robicie, że jesteście prosto? Ja leżałem na boku.
Nie jesteśmy, u ciebie byliśmy, prosto?
Ja u siebie pływam bokiem, ale nie przejmujcie się.
A, dobra.
Dobra, pewnie musimy
Burgerka?
Czyli spróbuję się...
klucz gdzieś znaleźć.
Dawaj, Suzana, teraz pozujesz z burgerkiem.
O.
Dawaj. O, pęk, bardzo ładnie.
Zostaw, Suzan, ja pitole.
Chcesz latareczkę?
Chcesz latareczkę?
Co to było? Ola otworzyła się, ale ona nie ma stroju.
No dobra, ale poczekajcie. No właśnie.
Nie, zjadłem burgera!
Ja ją teraz otworzę, ale
Dobra.
Słuchaj, Suzan, zostały same frytki.
woda.
<laughs> Susan, are you okay?
Może być?
Nie no, ale bez kitu, no.
I'm okay, thank you.
Przecież to jest bez sensu.
Back to the tunnel. Ej, jak mam wrócić do tunelu, skoro tam nas tepnęło?
Płyń, spoko, ona po prostu umrze.
Dobra, spoko. A zostawiliśmy ją, dobra, spoko, przyszliśmy, otworzyliśmy ją, żeby wpłynęła?
Po prostu tak, po prostu otworzyliśmy klatkę i tyle.
A jak wejść do tunelu?
Właśnie też się zastanawiam. Ja wpłynąłem tutaj po prostu.
A ja do tej tuby chyba...
O, tutaj jest, punkt tutaj jest, tak.
No. Krystian, do tej tuby tu.
Nie.
Dobra.
Tak.
Mi się wydaje, że tu.
Musimy tu stać.
Tak. No, chwila prawdy.
Aha, ona lubiła bąbelki.
O, widzisz, dobrze wszystko jest.
O, no, lubię bąbelki.
Well, now what?
A ty jak się tu dostałaś?
All shark can still come at any moment and lights, coś tam.
Don't worry, let's just quickly find out the parts so we can turn the lights back on.
Czy ty jesteś Ruskiem?
Trochę właśnie.
Блять.
We can turn the lights on, yeah.
Blać! Jak się ciebie spytałam, czy jesteś Ruskiem, to powinieneś odpowiedzieć nie.
Suka blie.
Nie.
Nie, nie.
Blie.
<laughs>
Gdzie ona weszła?
Nie. O, Jezu, jak mi dobrze, jak tak wlazłem.
Ja wiem, gdzie jest światło, ja
O, siema.
Ej, to jest jakaś lodówka, chodźcie!
wiem.
Ej, kliknąłem. A już!
Światło.
A 1 na 3, dobra.
Ja mam strzałkę na rybkach.
A nie, musimy części znaleźć, słuchajcie.
O, ja znalazłam.
Gdzie gruby się idzie na górę, okej.
Znalazłam.
Tak, idę na górę.
Znalazłam.
Normalnie.
O! O!
Ola znalazłaś jakieś części?
Mogę przeczytać o ośmiornicy, nie wiedziałam.
<laughs> Wow.
Fun fact, ośmiornice mają macki.
O, to był gwizdek, nieważne.
No, a, bo ktoś znalazł?
Wszystkie mamy?
Ej, bo musimy znaleźć właśnie jeszcze jeden. Ktoś...
Dźwignia, dźwignia jeszcze dźwignia.
Ty jesteś dźwignia, gościu.
Jak dźwignia wygląda?
Dźwignię to ci zrobię na twoim... No.
No moim, no.
Przestań gwizdać, gościu. Kto to gwizdże?
No tu jest ten gwizdek, bo jest...
To ty jesteś downem.
Głupi.
No dobra, to ja klikam ten gwizdek, dajcie mi spokój.
Dobra, bo ja naprawdę nie wiem, gdzie jest ta dźwignia.
No... Byłeś na górze Pysi?
Na górze nic nie ma.
No i nic nie widziałem.
Na górze nie ma.
Ej, to jest przerażające, nie ma dźwigni w tym pomieszczeniu. Czy znowu
Na górze nie
Suzan, gdzie
zginiemy?
ma.
położyłaś dźwignię?
Ej, chyba umrzemy wszyscy.
Dobrze, że czasu na to nie mamy.
Zaraz przyjdzie duch i nas
No.
O, ja mam!
zje. Gdzie
Znalazłam.
Gdzie była?
była?
Tu była. Tu.
Tu! A, tu, dobra.
A. Ale to nikt nie włączył światła i samo się włączyło?
Proszę bardzo. Tak.
Tak. Tak działają światła.
A. Logiczne. Ola, fryteczki?
Tak.
Niam, niam, niam.
Niam, niam, niam.
A, zdjęcie, dowód, że chciałaś zjeść frytki.
O! O nie! O nie,
Ej, coś się... W ogóle u ciebie też głowa Krystiana jest jakaś taka inna?
A mogę was o coś zapytać, chłopaki? Stańcie tu, gdzie ja.
Masz zdjęcie z Suzan.
Czy u was Suzan też na spodzie butów ma wafle?
Tak, ma wafle.
Super. Dobra, escape. To się ma? Pa? No, halo?
A. Gift shop, ale jest zamknięty.
No wiem. Dobra,
A,
Musimy znaleźć coś, czym
puść mnie.
break down the...
możemy otworzyć. Ej, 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 może to ten gwizdek na przykład, może nim możemy otworzyć. A nie, jednak nie.
Nie, my nie możemy tylko wkurzać.
O!
O, coś się dzieje.
O, o!
Sorry!
Aaaa! <laughs> On jest tu obok mnie.
Ola, uciekaj.
Survive.
Survive.
Przeżyj. Aaaa!
O, on jest głupi, on jest głupi.
No i
Nie jest głupi.
Jest głupi, jest głupi.
co, i co?
Widzisz? Głupi jest.
A no.
<laughs>
Czemu na mnie?
Nie, co ty robisz? Ty downie!
Na mnie.
On jest głupi, on jest głupi.
Umrę.
Patrz!
No. No.
Patrz, on jest głupi.
Bo...
Stój tu.
<laughs> On by się go chce zjeść.
Co?
On jest głupi, widzisz?
<laughs>
A rzeczywiście.
Easy. Easy peasy.
No nie, ugryzł mnie.
My też.
W dupkę.
Chyba niech zje Krystiana.
Krystian popsuł.
O shit.
<laughs> Uwaga, nie, bo to mieliście na wszystkich!
O shit.
No właśnie, nie.
Nie stoimy w grupie, nie stoimy w grupie.
<laughs>
Nie stoimy w dupie, owa!
W dupie.
<laughs>
<laughs> Yeah
Siema.
A Susan... Ej, Susan jest rekinem!
boy.
Bo ona zniknęła na chwilę!
<gasps>
O, ty kur...
Zdjęcie przed i zdjęcie po. <laughs> Naszej kuracji. <laughs> Oczywiście.
Kuracji, kuracji, tak.
O. Poka tego ptaka pysi. Zaraz tutaj. Dostanę miliony monet za opublikowanie w publicznej gazecie.
Weź, bo go spłoszysz.
Znajdź młotek. Mateusz, chodź tu.
Daj mi spokój.
Hej, gdzie może być młotek?
A ty jesteś dzisiaj wyjątkowo niemiłym youtuberem.
<laughs> Tylko dzisiaj?
Tak, wyjątkowo dzisiaj. Tylko dzisiaj.
<laughs> Tak, wyjątkowo dzisiaj.
Wyjątkowo dzisiaj jesteś niegrzeczny.
Znalazłam!
Gdzie niby? Ola ukradła młotek!
O, Koneko found the break down the planks to the gift
Oj!
O, gift shop!
shop.
A skąd ty masz młotek?
Czemu ja też właśnie czemu ja też mam młotek?
Dawaj ci Ola.
Sorry!
Bęk.
Ej, ja też, no kur...
Ty nie masz młotka.
<gasps> Wszystkie zabawy!
Ty jesteś młotkiem.
O Jezu!
A, ty...
<laughs>
Ja chcę to, ja chcę go!
Ej, ja już mam... Straciłem HP, bo to jest obby.
To jest obby.
Tak.
<laughs> Rzeczywiście.
Jak? Ale co mnie zabiło?
Rzeczywiście to było obbi.
Czy ty znowu...
Ale czemu mnie bije ta macka?
Już.
Przecież to nie ma sensu! O ty blać!
Nie wiem.
Musimy wrócić.
A, wrócić, dobra.
Tak.
Co? Nie!
Tak.
<laughs> O.
O, siema. To the doors!
Poświęciłem się.
Jak to działa?
Czy ty sobie zdrowie odładowujesz?
To po co mieliśmy tam pójść? Po co my tam poszliśmy?
Nie. Żeby uciec. O, wrócili, wow.
Oni są rekinem! Oni są rekinem! Oni robią fuzję w rekina, w ducha rekina.
Czemu wszyscy wyglądacie przestraszeni? Nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Nie możemy się doczekać, żeby wrócić do domu. Tak. Bardzo mi się podobała impreza tutaj, szczególnie jak Pysi się wywalił na spodniach. W gift shopie.
Zamknij dupę.
<laughs>
Nie umarłem.
O nie, pokonały go zabawki!
O nie, tam były spodnie. <laughs> Tam leżały spodnie.
Spokój. Spodnie są zbyt OP.
<laughs> Mów głośniej, a nie pod nosem. <laughs>
Spodnie są zbyt OP! You complete good.
O, kolejna!
Już?
O, dobry ending!
Dobrze!
Dobry ending!
Pięknie.
Fajny!
Jednak dobre jest to story. Polecam.